Ze względu na zwiększający się odsetek osób w podeszłym wieku, w tym niesamodzielnych, miasto Sopot podejmuje szereg działań na rzecz seniorów, osób z niepełnosprawnościami, niesamodzielnych oraz ich opiekunów. Osoba, która na co dzień sprawuje bezpośrednią opiekę nad niesamodzielnym członkiem rodziny, często zapomina o sobie. Poświęcając się, zaniedbuje własne potrzeby, zmaga się z trudnymi emocjami, bezsilnością, przeciążeniem, co może prowadzić do wypalenia. Stąd pomysł na projekt.
Projekt Sopot Dostępne Usługi jest odpowiedzią na potrzeby opiekunów na co dzień zmagających się z bardzo dużymi problemami: izolacją, wykluczeniem czy też brakiem dostępu do pomocy psychologicznej. Chcieliśmy wyjść naprzeciw tym problemom i przede wszystkim umożliwić opiekunom wyjście z domu, wytchnienie i zadbanie o swoje zdrowie psychiczne. W ramach projektu zapewniliśmy wsparcie psychologiczne, zorganizowaliśmy grupy wsparcia, pakiet szkoleniowo-instruktażowy z zakresu pielęgnacji osoby zależnej, warsztaty z zakresu technik relaksacji i radzenia sobie ze stresem, a także poradnictwo prawne. Dzisiejsze spotkanie stanowi podsumowanie i uwieńczenie ponad dwóch lat działań.
Składamy ogromne podziękowania uczestnikom projektu za ich zaangażowanie, nowe doświadczenia. Jesteście naszymi bohaterami.
Bardzo dziękujemy.